Televisa presenta. Este es. Pecado. ¿Cuál es el tuyo? Mi Pe pecado eres tú. Mi destino ya estaba sellado. Muy griego. Odcinec 2. El corazón te entregué y aunque el mundo intentó separar los caminos. Nunca olvidé. Tus caricias marcaron mi piel. Y tu voz, mi corazón. Y en tus brazos el cielo encontré. Y en tus ojos Musisz przejrzeć na oczy. Już od dawna Gabino zdradza cię z inną kobietą. Co takiego? Z kim? Powiedz. Nie chciałam sprawić ci przykrości. Tym bardziej, że jesteś chora. Gdyby Rodolfo mnie zdradzał, też wolałabym wiedzieć. Nie odpowiedziałaś na pytanie. Kto jest jego kochanką? Musisz się uspokoić. Chcę wiedzieć, jak ona się nazywa. Skoro zaczęłaś, teraz dokończ. Nie wiem, kto to jest. A więc nie masz żadnych dowodów. Nie żadnych dowodów. Słyszałam rozmowę Rodolfo z Gabino, ale jej imię nie padło. To o niczym nie świadczy. Co się stało? Dobrze się pani czuje? Nie, bardzo źle. Zaprowadź ją do pokoju. Powinna się położyć i odpocząć, niepotrzebnie wstała. Akurat teraz musimy szukać Manuela? Obiecałeś go przeprosić. Josué też to zrobił. Poczekam na niego i pójdziemy razem. Nie. Umawialiśmy się inaczej. Niech ci będzie. Więc nie stój tak. Dokąd idziecie? Poszukać Manuela. Później. Twój brat pójdzie ze mną. Dokąd? Mam dla ciebie niespodziankę. Na tak. Chodź, zobaczysz. Też mogę iść? Oczywiście. Poproszę szklankę soku. Dzieci zjadły już śniadanie? Cesar też? Tak. Wszystko, co im nałożyłam. Skoro Cesar ma apetyt, to znaczy, że lepiej się czuje. Ale nie chce, żeby dzisiaj gdzieś wychodził. Dzieci już są poza domem. Mają nie opuszczać Haciendy i nie spotykać się z synami Rodolfo Erty. Czemu? Dużo wtedy biegają i Cesar bardzo się męczy. Na dodatek Julian, który jest starszy, wykorzystuje mojego syna. Szkoda, że nie masz więcej dzieci. Chciałam, ale nie wyszło. Wiem. Tak czy inaczej, swoją uwagę powinnaś dzielić między dwoje dzieci. Znowu ta sama śpiewka. Pamiętaj, że to ja jestem jej matką. Wykarmiła się, ale to nie daje ci żadnych praw. Nic takiego nie powiedziałam. Wiem, co myślisz. Chcę, żeby córka zachowywała się jak na dziewczynkę przystało. Co to znaczy? Całe dnie spędza z chłopakami. Nie podoba mi się to. Mówię także o twoim synu rozumiesz? Sí, tak. Ta. Porozmawiam z Manuelem. Mam nadzieję. Nie podglądajcie. Co to takiego? Zobaczysz. Wytrzymaj. Yo les digo cuando los abran.